Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, stworzyłam kolejny fantastyczny poradnik homeopatyczny, dzięki któremu rozwiążecie swoje problemy z chorobami zębów, takie jak bóle zębów, wrażliwe szyjki zębowe czy zgrzytanie zębami oraz, jak zawsze przy homeopatii, pomoże ona na wiele innych dolegliwości. Jakie dolegliwości rozwiąże ten poradnik? Zapraszam do dalszej części tego filmu.
Pamiętajcie o tym, że homeopatia wpływa nie tylko na sfery fizyczne organizmu, ale również na sferę emocjonalną i mentalną. Leczy również naszego ducha, a więc jeśli mamy blokady w sferze energetycznej, homeopatia Wam w tym pomoże.
W tym poradniku przedstawię Ci konkretne preparaty homeopatyczne, które pomogą Ci rozwiązać problemy związane z zębami. Między innymi będą to krwotoki, bóle, opuchlizna, również twarzy, stan po operacjach i zabiegach dentystycznych, utrzymujące się bolesne rany również po ekstrakcji, czyli po wyrwaniu zęba. Często mamy takie rany, które nie chcą się po prostu goić, a więc tu w tym poradniku e, przedstawię Wam preparat homeopatyczny, który pomoże, a więc zawsze wtedy, kiedy macie już umówiony termin na wyrwanie zęba, kupujecie preparat homeopatyczny i zażywacie jeszcze przed y, planowanym jego wyrwaniem, aby przyspieszyć procesy gojenia. Jest to genialne rozwiązanie. No ale dobra, na co jeszcze będą tutaj rozwiązania? Na rozsadzające bóle kanałów nerwowych, czyli stan zapalny posunięty jest tak daleko, że aż tam nas bolą kanały, e, kanały wewnątrz po prostu e, szczęki. E, również rozwiązanie na utrzymujące się neuralgiczne bóle zębów, na które nikt nie potrafi znaleźć przyczyny. Utrzymujące się drętwienie zębów, nadwrażliwość na ból, wrażliwe szyjki zębowe. Moi drodzy, również będzie tutaj rozwiązanie dla ząbkujących dzieci, które biedne same się męczą, marudzą, ślinią i nie wiedzą, co mają począć. Więc przedstawię Wam tutaj preparat, dzięki któremu To ząbkowanie u dzieci będziecie mogli po prostu złagodzić i pomóc tym biednym maluchom, które często przy tym gorączkują i nie dają spać rodzicom. Więc zapraszam do tego poradnika. Również znajdziemy tutaj preparat, który pomoże, gdy na przykład występują duszności w czasie mycia zębów. Duszności, dławienie w czasie mycia zębów. Również ból zębów wywołany zimnem, czyli pijemy zimny napój i boli. Będzie również rozwiązanie na zgrzytanie zębami oraz zgrzytanie zębami w nocy w czasie snu. Również na ból mięśni żwaczy, skutki strachu wywołane zabiegiem dentystycznym. E, czyli jeśli przeżyliśmy em, okropną traumę związaną z wyrywaniem zęba, tak jak na przykład właśnie w przypadku chirurgicznego zabiegu, nie powiem nazwiska doktora, <laughs> który się zajmuje takimi y, zabiegami. W każdym razie ja byłam u tego doktora tylko dwa razy i za każdym razem miałam traumę. Niestety wtedy nie znałam jeszcze homeopatii i nie wiedziałam, że można takie preparaty zastosować. Więc teraz, jeśli tylko ktoś będzie miał jakieś ósemki do wyrwania, bo gdzieś tam coś z nimi jest nie tak, to naprawdę polecam ten poradnik z całego serca. Polecam. Znajdziemy tu również rozwiązania na bóle i zawroty głowy, uczucie zamroczenia, bolesność połowy twarzy, strach przed wizytą u stomatologa. Więc też jeśli się boimy iść do stomatologa, bo wiadomo, że to rzeźnicy, no to wtedy bierzemy sobie na kilka dni wcześniej preparat homeopatyczny, który nas zupełnie inaczej do tej wizyty nastroi, nastawi i sprawi, że już nie będziemy tacy przerażeni. Te preparaty można również podawać dzieciom, które się bardzo tych dentystów boją. Ale myślę, że są to preparaty również i dla nas, moi drodzy, dla dorosłych, choć już teraz niby w dwudziestym pierwszym wieku ci stomatolodzy stali się dla nas trochę bardziej przyjaźni. W każdym razie preparaty na skutki strachu wywołanego zabiegiem dentystycznym oraz na strach przed wizytą u stomatologa również tutaj znajdziecie oraz preparat dla ząbkujących dzieci. Po same już te trzy preparaty zapraszam Was bardzo serdecznie po zakup tego poradnika. Poradnik za jedyne czterdzieści pięć złotych na Allegro, więc tanio jak barszcz, a dzięki temu macie namacalne preparaty, które Wam po prostu pomogą. No i oczywiście na te wszystkie inne dolegliwości, które już Wam przedstawiłam. Dodatkowo będzie również preparat przedstawiony wtedy, gdy cały czas jest chęć do stosowania używek, takich jak kawa, herbata, papierosy czy jakieś tam inne, czyli cały czas nas e, gdzieś tam e, coś wewnętrznie nakłania do stosowania czy prowadzenia niezdrowego trybu życia. Na to też mamy tutaj rozwiązanie. Będzie również rozwiązanie na skurcze mięśni oraz skurcze łydek. Często jest tak, że takie dolegliwości występują u osób dorosłych, więc moi drodzy, na to wszystko przedstawię Wam preparaty homeopatyczne, które Wam pomogą. To wszystko będzie właśnie w tym, w tym poradniku, także zapraszam serdecznie na Allegro. Moi drodzy, cały ten poradnik możecie nabyć oczywiście w promocyjnej cenie na moim Allegro. Jeśli oglądasz mnie na TikToku, to link do tego poradnika znajdziesz w komentarzu, natomiast widzowie YouTube'a link znajdą w opisie filmu. Moi drodzy, gdy na TikToku kopiujecie link z komentarza, to pamiętajcie, aby po wklejeniu linka do paska adresu przeglądarki, przeglądarki internetowej usunąć wszystko, co znajduje się przed znacznikiem H T T P S. Jest to konieczne, aby ten link zadziałał. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Cieszę się, że mogę dla Was tworzyć i dzielić się z Wami wiedzą. Sprawia mi to naprawdę ogromną przyjemność i daje mi poczucie spełnienia misji życiowej. Moi drodzy, skoro mamy skuteczne, naturalne rozwiązania na choroby, to po co truć się chemią? Twórzmy razem dla nas i dla naszych dzieci nowy, wspaniały świat. Świat bez leków, kolorowych tabletek i bez chemii. Jeśli tak jak ja cenisz sobie zdrowie, naturę i ekologię, to poradniki tworzone przez Zielarz Polska są właśnie dla Ciebie. A więc zapraszam Cię na moje Allegro, znajdziesz tam więcej poradników, dzięki którym poradzisz sobie naturalnie z wieloma dolegliwościami i chorobami. Dzięki wielkie, na dzisiaj to tyle, do zobaczenia. Życzę Wam miłego dzionka, wszystkiego dobrego i trzymam kciuki za to, aby udało Wam się radzić sobie w każdej sytuacji samodzielnie i naturalnie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska, Marta Trzcińska. Pa, pa.